W Centrum Konferencyjno-Wypoczynkowym Parisel Palace w Klimkach odbyło się spotkanie uczniów z gminnych szkół podstawowych z Zofią Kierner, która przyjechała do Polski ze Stanów Zjednoczonych.
Jestem Zosia Kierner, mam 19 lat, jestem oryginalnie z Polski, z Łodzi, ale kiedy miałam 6 lat, z rodziną wyjechaliśmy najpierw do Finlandii, potem do Stanów Zjednoczonych, mieszkaliśmy w Seattle, potem w Bostonie, gdzie chodziłam do Phillips Exeter Academy, to jest taka boarding school w New Hampshire. A teraz półtora roku temu przeniosłam się do San Francisco, gdzie studiuję Data Science na University of California, Berkeley. Przy okazji, może przy okazji, albo <laughs> jako taki dodatkowy mój projekt prowadzę fundację, która się nazywa Girls Future Ready. To jest fundacja dla młodych kobiet od 14 do 24 roku życia, gdzie chcemy pomagać młodym dziewczynom zmieniać świat, dać im dostęp do konkretnych kompetencji przyszłości, które wierzymy, że one powinny rozwijać przy okazji do swojej edukacji w polskich szkołach. Są to kompetencje jak global mindset, czyli pojęcie, że świat jest ogromny, a że jest to rzecz fantastyczna, a nie coś, czego musimy się obawiać. Jest to znajomość prezentacji publicznych. Naprawdę wierzę, że your ideas are only worth as much as how well you can communicate them. Musimy opowiadać o sobie, o swoich pomysłach, o swoich wizjach. Pewność siebie, znajomość języka angielskiego, przedsiębiorczość, no i konkretne kompetencje biznesowe. Mamy 6 programów, pomagamy ponad 80 tysiącom dziewczyn na terenie całej Europy Środkowo-Wschodniej rozwijać te konkretne projekty. Zbieramy mentorki ze Stanów Zjednoczonych, z całej Polski, całej Europy, które pomagają młodym Polkom i młodym Europejkom rozwijać się i rozwijać swoje talenty, żeby mogły mieć taki ogromny wpływ na świat, bo przecież to one są przyszłością naszego kraju i naszego świata.
Organizatorami spotkania byli Hanna i Andrzej Dulny.
Zobaczcie, co się dzieje. Ja jestem sama pod niesamowitym wrażeniem, bo mamy około 350 uczniów, siódma i ósma klasa, która zjechała tutaj od nas z powiatu. Więc jestem bardzo szczęśliwa, że gmina nasza łukowska w to się zaangażowała, że razem z nami stworzyliśmy tutaj i zorganizowaliśmy dla młodzieży konferencję z udziałem świetnej dziewczyny, młodej dziewczyny, 19-letniej dziewczyny Zofii Keller, która na stałe mieszka w Ameryce. Jest laureatką Nagrody Forbesa, więc to jest niesamowite wyróżnienie dla niej, jako osoby młodej, która działa na rzecz właśnie młodzieży. Na rzecz młodzieży, czyli motywacji, ich pasji do tego, aby realizowali cele. No i dzisiaj się to działo.
W organizację spotkania włączyła się również gmina Łuków.
Nasza młodzież, wiadomo, że miała niełatwy byt w ostatnich latach. Pandemia sprawiła, że szkoły kilkukrotnie były zamykane. Młodzież również zamykała się w domach, zamykała się w sobie.
I to było bardzo groźne. Pora teraz, żeby z tym zerwać, otworzyć tę młodzież na różnych ciekawych ludzi. A niewątpliwie Zosia jest taką ciekawą osobą. Mówi sama o sobie, że jest taką szaloną dziewczynką. Ja bym powiedział, że jest osobą pozytywnie zakręconą, która może taką pozytywną energię naszym uczniom przekazać. I to było widoczne. Rzeczywiście starała się przekazać, że najważniejszą w życiu jest pasja i umiejętność jej realizacji. Całość tego przedsięwzięcia wspiera Gminna Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, bo widzimy tutaj również taki cel profilaktyczny.
Pytani o wrażenia ze spotkania uczniowie z gminnych szkół mówili.
Spotkanie było bardzo interesujące. Było w tematyce akurat naszej, bo teraz idziemy do szkoły dalej jakby i dużo się dowiedzieliśmy fajnych rzeczy.
Uważam, że pomogło to nam dowiedzieć się tego, co możemy robić w przyszłości oraz jak możemy spełniać swoje marzenia.
Spotkanie było bardzo fajne, bardzo mi się podobało. Wydaje mi się, że do końca takich określonych celów nie mam, ale wydaje mi się, że mogłabym też spróbować w takich fundacjach. Bardzo mi się to spodobało.
Na pewno zapamiętam te cudowne słowa tej pani. Co zrobić, żeby osiągnąć swój cel?
Najważniejsze jest mieć cele i ciężko pracować oraz się oczywiście na tym skupić.
Ja jako najważniejszą rzecz wziąłem z tego spotkania to, że można jakby spełniać swoje marzenia i jakby być ponadprzeciętnym od innych.
Gość spotkania Zofia Kierner zachęca do nawiązania kontaktu z jej fundacją.
Jest to fundacja, która się nazywa Girls Future Ready, czyli dziewczyny gotowe na przyszłość. Jest to fundacja dla młodych kobiet, więc wszystkie młode dziewczyny zapraszamy do tej fundacji. Jest też bardzo wiele odpowiedników dla chłopców, ale my się koncentrujemy na kobiecej solidarności, żeby to jednak starsze kobiety pomagały młodszym kobietom siebie nawzajem rozwijać, więc wszystkie dziewczyny mogą nas znaleźć wszędzie, na Instagramie, na Facebooku. Tak jak dzisiaj poleciłam założyć profil na LinkedInie, to tam też również mogą nas znaleźć lub na naszej stronie internetowej girlsfutureready.org i tam są wszystkie nasze dane.